Gomez był nieustępliwy, tropił Wrzoda przez kilka dni, jednak zawsze, gdy był już blisko celu, nie wiadomo w jaki sposób Wrzód znikał mu sprzed oczu. Alingiornorikniset. Martwy ścierwojad, tędy musiał przechodzić Wrzód, pewnie on też nie wytrzymywał jego głupoty. Ślady prowadzą w stronę rozstajów. Teraz go mam. Kurde, gdzie on zniknął? Jestem pewien, że przed chwilą tu był. Pójdę do Kawalorna, może on coś widział. Lepiej schowam broń. Kurcze pieczone, myślałem, że nie żyjesz. Jak widać żyję, ale dość tych przyjemności. G D Z J J S T W R Z U D. Nie rozumiem, o co ci chodzi. Pytałem, gdzie jest Wrzód. Nie wiem. Mów, bo dostaniesz w ryja i będzie niezła chryja. Ale ja nie wiem. Wierzę ci, ale muszę dotrzymać słowa. Teraz znowu muszę się męczyć z tropieniem tego zoofila. Ten kawalorn zawsze był bezużyteczny. I tak oto Gomez ruszył w dalsze poszukiwania Wrzoda i swoich jabłek. Przez wiele dni przemierzał zielone pola górniczej doliny, aż trafił na coś bardzo dziwnego. Tylko jedna osoba mogła tak urządzić nawet wielkie trole. Wrzód jest blisko, już stąd czuć jego smród. Z pewnością dojdę za jego odorem, aż do jego kryjówki. O cholera, chyba zainwestował w pieska. No i po kłopocie, jestem nie do zdarcia. Teraz powinienem być bardzo ostrożny.
Widzę, że wrzód ma więcej niż jednego pieska. Nie wydaje mi się, że mnie one przepuszczą. Może uda mi się przekraść obok nich. A jednak się nie udało. No cóż, ruszam dalej. Przyjemniaczek. Hej głazomordy, chodź no, tutaj jestem. Do ataku. To zawsze skutkuje. Droga wolna, czas ruszać dalej. To mi wygląda na odchody wrzoda. Lepiej nie będę tego ruszał, bo jeszcze się otruję. O jasna cholera, co to kurde jest? Takich jegomości widziałem jak dotąd tylko na obrazach. Zobaczmy, czy są tak mocni, jak mówią ludzie. Ale cieniasy, ci wszyscy bezimienni bohaterowie to niezłe cioty, skoro to dla nich wymagający przeciwnik, ale wróćmy do wrzoda, powinienem podkraść się kawałek, żeby ten drań nie zdążył uciec. Kto wie, do czego on jest zdolny, pewnie byłby gotów nawet rzucić się ze skały, byle tylko nie oddać mi moich jabłek. Ha, jest tam. Lepiej schowam broń, żeby go nie spłoszyć.
Powiedz, dokąd idziemy. A może to niespodzianka? <laughs> Uwielbiam niespodzianki.
Zamknij ryj, skurczybyku, oddawaj moje dwa jabłka. Nie mam już ich, jest nas tak dużo, że już dawno je zjedliśmy. Co, ja chyba mam zwidy, ilu was jest? Zresztą nieważne, zemszczę się za stratę moich jabłek. Innosie, nigdy się nie lubiliśmy, ale tu chodzi o sprawiedliwość, daj mi moc, by te nędzne wrzody ginęły w mękach. Tak, czuję tę moc. Dzięki Innosie, będę się do ciebie częściej modlił. A teraz czas zająć się wrzodami.
Macie za swoje wypodłe gnidy. I taki był koniec Wrzoda. Gomez zaś udał się w głąb górskiej fortecy, by odnaleźć coś, co mogłoby mu zastąpić utracone jabłka. Hej, nie możesz tam wejść, jak śmiesz mnie powstrzymywać? To nie o to chodzi, tam jest. Wiem, co tam jest, skrzynia pełna skarbów, a ty chciałeś ją dla siebie, lecz teraz już wiesz, że lepiej nie stawać mi na drodze. Buchacha, wszystko moje. No, dobrze, że mam przy sobie jakieś wytrychy. Co się dzieje? Nie.